W tym filmie opowiem o laktoferynie, która jest według mnie wyjątkowym suplementem diety, bo ma szerokie spektrum działania, jest wykorzystywana przy niedoborach żelaza, zaburzeniach odporności, dolegliwościach jelitowych, a także jest wykorzystywana przez sportowców. Jest także wyjątkowo bezpieczna, ponieważ daje bardzo rzadko objawy niepożądane i jest też stosowana wśród dzieci i kobiet w trakcie laktacji czy kobiet w ciąży. Jedyny minus według mnie laktoferyny jest taki, że jest dosyć droga. Za jednodniową dawkę zapłacimy około czterech złotych, co w przeliczeniu na miesiąc czy kilka miesięcy daje już sporą kwotę. W tym filmie opowiem, kto powinien czy mógłby zainwestować tę kwotę i odnieść pewne korzyści z suplementacji. Ja nazywam się Joanna Marciszewska, jestem dietetyczką kliniczną i zapraszam do obejrzenia całego filmu. Laktoferyna naturalnie występuje w płynach ustrojowych człowieka, ale w najwyższym stężeniu w mleku matki, a także w mleku innych ssaków. Swoją nazwę wzięła z łaciny, lakto to jest mleko, ferrus to jest żelazo i z tego względu, że laktoferyna jest w stanie wiązać się z jonami żelaza i w efekcie pomaga przy suplementacji regulować gospodarkę żelazową. Szczególnie jest wykorzystywana chętnie przy anemii z niedoboru żelaza, a także przy lekkich niedoborach żelaza. Pomaga też w produkcji czerwonych krwinek, co z kolei jest zachęcające do suplementacji przez osoby uprawiające sport. W dodatku pomaga zwiększać magazyny żelaza, czyli ferrytynę. I to, co jest bardzo ważne, przy suplementacji samego żelaza, przy anemii, możemy doświadczyć wielu skutków ubocznych. No, w szczególności przewód pokarmowy może zacząć działać nieprawidłowo przy takiej suplementacji. Dlatego też nierzadko na początku jest zalecana suplementacja laktoferyną, żeby spróbować zwiększyć te magazyny żelaza na początku trochę bezpieczniej, a jeśli to nie pomaga, to wtedy się wprowadza dodatkowo suplementację żelaza. To jest też, myślę, fajny wybór, jeśli oczywiście nie mamy takiej bardzo silnej anemii. Laktoferyna ma też świetne działanie w kontekście przewodu pokarmowego, co mnie najbardziej interesuje, bo zazwyczaj w moim gabinecie właśnie pojawiają się pacjenci z dolegliwościami jelitowymi. I polega to również na zdolności laktoferyny do wiązania żelaza, bo gdy ona pojawia się w naszym jelicie, to zaczyna wiązać ze sobą żelazo i w efekcie te bakterie, które są w jelicie, no, cienkim przede wszystkim, czy też nawet w żołądku, zaraz o tym powiem, to będą miały tego żelaza mniej. I są niektóre bakterie, które bardzo potrzebują tego żelaza i po prostu nie będą w stanie przetrwać, gdy będzie go za mało. Natomiast korzystne dla nas bakterie w jelicie grubym, takie jak Lactobacillus czy Bifidobacterium, one nie są tak bardzo zależne od żelaza, one sobie poradzą bez tego żelaza. Więc w efekcie przy suplementacji laktoferyną można powiedzieć, że następuje takie oczyszczenie tych szczepów, które po prostu się zanadto rozwijają i nie pozwalają też w rozwoju tym korzystnym dla nas bakteriom. Między innymi bakterie, które są odpowiedzialne za SIBO, czyli Enterococcus, Proteus mirabilis i Escherichia coli. To są bakterie, które często są zauważane przy SIBO i one są bardzo zależne od żelaza, w związku z czym jak najbardziej przy SIBO też proponuję suplementację laktoferyny. Także przy infekcji Helicobacter pylori w żołądku jest polecana laktoferyna, ponieważ może pomóc tej eradykacji. Oczywiście nie mówię o tym, żeby nie przyjmować antybiotyków czy standardowego leczenia, tylko faktycznie warto jeszcze zapytać lekarza, co myśli o tym, żeby dodać do terapii laktoferynę. Przerost kandidy powoduje, że te fajne bakterie w jelicie grubym też nie mają miejsca, żeby się rozwijać. I tutaj przy przeroście bardzo fajnie też może wpływać suplementacja laktoferyną, ponieważ candida jest również zależna od żelaza, no i ona będzie się wycofywała i dawała miejsce tym fajnym bakteriom, na których nam zależy w jelicie grubym. Istnieją również badania wpływu korzystnego laktoferyny przy zespole jelita drażliwego, ponieważ część objawów związana z zespołem jelita drażliwego wynika z zaburzonej mikrobioty w jelicie grubym, ale także ze stanów zapalnych. W związku z czym laktoferyna mająca działanie przeciwzapalne i wspomagające tą mikrobiotę może mieć bardzo korzystne działanie, dlatego przy zespole jelita drażliwego warto zastanowić się nad suplementacją laktoferyny. Laktoferyna jest też wykorzystywana u osób, które mają częste infekcje i chcą zwiększyć odporność. Dlaczego? Dlatego, że laktoferyna ma działanie, tak jak już wspomniałam, właśnie przeciwbakteryjne, ale też przeciwwirusowe i przeciwgrzybicze. W dodatku ma też działanie pobudzające komórki odpornościowe, takie jak limfocyty T, które mają właśnie bardzo ważne działanie w kontekście infekcji, ale też w kontekście obrony naszego organizmu przed komórkami nowotworowymi. Kolejne działanie laktoferyny to działanie antyoksydacyjne, czyli zdolność do zmniejszania ilości wolnych rodników w naszym organizmie, co będzie właściwie miało szereg korzyści zdrowotnych, bo działanie antyoksydacyjne to jest właściwie pośrednio działanie też przeciwnowotworowe, przeciwstarzeniowe, korzystne dla naszej mikrobioty w jelicie grubym, korzystne też przy sporcie, przy regeneracji, więc naprawdę jest tutaj szereg, szereg działań. Oczywiście w diecie możemy mieć również mnóstwo antyoksydantów, więc to jest, myślę, taki jeden z dodatkowych elementów laktoferyny, który możemy wykorzystać dla naszego zdrowia. Tak jak już wspomniałam, laktoferyna jest bardzo bezpieczna i przez Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa jest uznana za bezpieczną wśród dorosłych, dzieci, kobiet w ciąży i w trakcie laktacji. Bardzo rzadko wywołuje działania niepożądane I nawet u osób z nietolerancją laktozy może być zazwyczaj stosowana, jeśli jest dobrze oczyszczona, ponieważ pomimo tego, że laktoferyna to jest białko pozyskiwane z mleka, to sama w sobie nie zawiera laktozy, więc jeśli jest dobrze oczyszczona, to powinno być w porządku nawet przy nietolerancji laktozy. Jedynie wśród osób z alergią na białka mleka krowiego tutaj raczej bym nie ryzykowała suplementacji laktoferyną. Jeśli chodzi o dawkowanie, które będzie skuteczne w kontekście laktoferyny, to myślę, że dwieście miligramów dziennie rzeczywiście mogłoby dać fajne efekty. W badaniach naukowych wykorzystuje się od stu miligramów do czterystu, ale tak po przejrzeniu sporej ilości badań myślę, że te dwieście będzie w porządku. Zazwyczaj też jest to terapia kilkutygodniowa, po około dziesięciu do dwunastu tygodniach ten efekt powinien być zauważalny, więc jak na przykład wprowadzacie laktoferynę w kontekście tej gospodarki żelazowej, to po kilku, kilkunastu tygodniach możecie sprawdzić sobie ponownie na przykład morfologię krwi czy ferrytynę, zobaczyć, czy tam już pojawiły się efekty. Podsumowując, laktoferyna przyda się osobom, które mają niedobory żelaza, które mają dolegliwości jelitowe związane na przykład z SIBO, z zespołem jelita drażliwego, z zaburzoną mikrobiotą, przerostem candidy. Też wśród osób, które mają częste infekcje i chciałyby wzmocnić swoją odporność, wśród osób intensywnie trenujących, którym przydadzą się zapasy żelaza. Więc jeśli należycie do którejś z tej grupy, to jak najbardziej zachęcam i oczywiście zachęcam do konsultacji z lekarzem lub farmaceutą przed wprowadzeniem suplementacji. Dziękuję za obejrzenie całego filmu. Dajcie znać w komentarzu, czy słyszeliście już kiedyś o laktoferynie, czy może już wprowadzaliście jej suplementację, a może już macie jakieś efekty.